Uszanowanko, niby sezon ogórkowy już w pełni, a jednak w Giereczkowie się dzieje. Dziś będzie o pozytywnych, oddolnych ruchach graczy oraz tych mniej pozytywnych ruchach wielkich, złych korporacji. Oprócz tego szczypta zapowiedzi, nowych tytułów, dodatków i aktualizacji. Zaczynamy! Jeśli komuś brakowało odgrywania Wszechmogącego, to Hooded Horse pędzi z pomocą. Wydawca Manor Lords wkrótce wypuści God Game zatytułowane Fata Deum. Będziemy tu rywalizować z innymi bóstwami o dominację nad fantastyczną krainą. Mieszkańcy to autonomiczne jednostki, na które będziemy mogli wpływać przez rozmaite cuda i podszepty. Zakres naszego wpływu będzie zależeć od pory dnia. Gdy jest jasno, ograniczymy się do subtelnych posunięć, ale w nocy możemy wydawać rozkazy absolutne. Tylko od nas będzie zależało, czy nasz lud stworzy pokojową krainę, czy też krwawe imperium. Fata Deum wyjdzie na P C i będzie dostępne na Steamie, Epiku oraz Gogu. Gra zadebiutuje w tym roku we wczesnym dostępie i otrzyma polskie napisy. Szkoda tylko, że twórcy z forty two bits nie pożyczyli od Molyneux chowańców z Black and White. Nintendo znowu w natarciu. Niedawno ubito Yuzu, czyli popularny emulator Switcha, ale japoński gigant nie ma dość. Wysłał pismo do GitHuba, co doprowadziło do zdjęcia z afisza innych repozytoriów. Zawiadomienie wpłynęło na platformę w lipcu tego roku. Korporacja z Japonii domaga się zamknięcia innych emulatorów, w tym Suyu, Nuzu, Uzui, Torzu, Sudachi. Według Nintendo wszystkie te aplikacje zawierają ten sam kod co Yuzu. W piśmie Japończycy przypominają, że dedykowane Switchowi gry można odpalać tylko na tej konsoli. W wyniku akcji Nintendo z rowerka spadło już czternaście repozytoriów i nie znajdziemy ich przynajmniej na GitHubie. Część zdjęli włodarze platformy, inne sami twórcy. Czy zatem wszystkie emulatory przepadły? Otóż nie. Na Twitterze twardo broni się Jarrod Norwell, utrzymujący, że jego Sudachi nie zawiera nielegalnego kodu. Czas pokaże, czy jego opór przyniesie jakikolwiek skutek. Na razie nie wiadomo, czy Nintendo zajmie się też innymi źródłami niż GitHub. Miłośnicy kochanego drewienka być może nie zostaną długo w żałobie po piraniach. Nadciąga Greedfall dwa The Dying World, a my poznaliśmy datę premiery we wczesnym dostępie. Spiders zapowiedziało, że kontynuacja popularnego R P G zadebiutuje na Steamie dwudziestego czwartego września. Pająki wypuściły właśnie krótki trailer, a w przyszłym miesiącu zobaczymy mięcho, materiał z rozgrywki. Chwilę przed debiutem Early Accessu twórcy zorganizują transmisję, podczas której poznamy aktualny plan na rozwój tytułu. Na razie wiemy, że pierwsze większe aktualizacje wprowadzą do gry nowe regiony i zadania. Nie wszyscy odbiorcy są jednak zachwyceni. Niektórzy woleliby od razu otrzymać pełną wersję, ale Spiders zdecydowali się na wczesny dostęp po konsultacjach właśnie ze społecznością graczy. I możliwe, że to bardzo dobry ruch. W końcu takie mało znane R P G, Baldur's Gate trzy, sporo zwojowało właśnie dzięki wsparciu i feedbackowi graczy. Spidersi najwyraźniej doszli do wniosku, że jeśli pożyczać strategię, to od najlepszych.
Z tej łatki do Pillars of Eternity gracze nie będą zadowoleni. R P G od Obsidianu borykał się z błędem, który części odbiorców mógł się podobać. Bug spowodował, że płatne dodatki do Pillarsów bywały przypisywane do kont graczy, którzy za nie nie zapłacili. A ostatnia łatka ten problem naprawia. Nie wszystko poszło jednak zgodnie z planem i gracze się wkurzyli. Patch naprawia proces importowania save'ów z jedynki do Pillars of Eternity dwa. Wielu odbiorców wyraża jednak rozczarowanie. Wraz z aktualizacją niektórzy stracili dostęp do swoich zapisów, jeśli korzystali z dobrodziejstw D L C, nie mając ich wykupionych. Teoretycznie Pillarsy powinny teraz zajmować mniej miejsca na dysku, ale sama aktualizacja zajmuje kilka giga, więc waga programu pozostaje w zasadzie bez zmian. Miejmy nadzieję, że następna łatka nie rozczaruje fanów. Bo że Obsidian będzie jeszcze grzebać przy Pillarsach, to właściwie pewne. W końcu premiera Avowed już niebawem.
Every woman knows her womb may shed a stillborn.
Byliście kiedyś na sieciowym pogrzebie swojej ulubionej gry usługi? Ross Scott musiał być o jeden raz za dużo. Skrzyknął on graczy pod sztandarem Stop Killing Games po wyłączeniu serwerów The Crew przez Ubisoft. Już od kilku miesięcy aktywnie działa, by wydawcy przestali zabijać gry, do których się przywiązaliśmy. Od tego czasu ruch nabrał sporego rozpędu. Scott zdał GameStarowi raport o tym, jakie postępy i akcje podjęto w poszczególnych krajach. Tysiące graczy zaangażowało się w inicjatywę w Australii i Brazylii, a sytuacja nabiera rozpędu w Niemczech, Francji i Kanadzie. W sprawę wciągane są rozmaite instytucje i komisje stojące na straży konkurencji i konsumenta. Gorzej sytuacja wygląda w Wielkiej Brytanii, gdzie petycję odrzucono z przyczyn formalnych. Scott nie pokłada też wielkich nadziei w Stanach Zjednoczonych, gdzie rozważane są indywidualne skargi do Federalnej Komisji Handlu. Niemniej próbować warto. Miejmy nadzieję, że sama skala ruchu sprawi, że wydawcy dwa razy zastanowią się, nim odłączą wtyczkę od tytułu, w który się zagrywaliśmy. To co, Blizzardzie? Pomyślimy o jakimś singlu offline do Diablo cztery, zanim będzie za późno? Uwaga na nisko przylatujące spoilery dodatku do Elden Ringa. Jeśli chcecie ich uniknąć, skoczcie do następnego newsa. Let Me Solo Her, słynny pogromca Maleni, wziął się za bary z najtrudniejszym, bo finałowym bossem dodatku do Elden Ringa. Niedawno wypuścił materiał, w którym pokonał bossa z pomocą lichego sztyletu i bez otrzymania choćby jednego ciosu. Bohater społeczności Elden Ringa potrzebował trzech godzin i dwóch streamów, by nauczyć się bossa na pamięć. Teraz jednak, jak widzicie, pokonuje Gwiezdną Plagę z łatwością. A wy jakim buildem przeszliście Shadow of the Erdtree lub pokonaliście Malenię? Pochwalcie się w komentarzach. Już osiemnastego lipca będziemy mogli zagrać we wczesny dostęp Dungeonborne. Dungeon Crawler nastawiony na rywalizację podbił serca graczy podczas lutowego Steam Next Fest. Twórcy gry Mithril Interactive zapowiadają, że w Early Accessie przetestujemy osiem klas postaci. Każda z nich zaoferuje unikalne czary oraz zdolności, co ma zapewnić zróżnicowaną rozgrywkę. Gra będzie otrzymywała regularne aktualizacje. Pierwsza z nich ma bazować na opiniach społeczności biorącej udział w ostatnich zamkniętych testach.
Update wprowadzi nowy system multiskill, który zagwarantuje klasom więcej możliwości. Aktualizacja poprawi balans klas i broni, a także ulepszoną itemizację. Usprawnione zostaną także tryb P V E, matchmaking oraz stabilność serwerów. Już niedługo zobaczymy, czy Dark and Darker ma się czego obawiać. Nowy rozkaz główny z Helldivers dwa sugeruje, że do gry mogą trafić gigantyczne robale przypominające te z Diuny. Major Order z dziesiątego lipca nakazuje graczom wykończyć sto milionów termidów. Według briefingu dowództwo zamierza przeprowadzić odwierty tektoniczne, by zniszczyć kolonie i jaja termidów. To zaś może według graczy sprowokować do ataku starych znajomych z jedynki. W pierwszych Helldivers walczyliśmy z Hive Lordami, gigantycznymi bossami przypominającymi czerwie właśnie. W jedynce odpowiadały za kopanie tuneli, w których znajdują się gniazda termidów. Patrząc na rozmiary tych lokacji, można obstawiać, że Hive Lordowie będą ogromni jak obecni w Helldivers dwa tytani automatonów, a może jeszcze więksi. Sytuacja jest o tyle ciekawa, że jeszcze chwilę temu wielu graczy się od Helldivers dwa odwróciło ze względu na alienujące działania Sony. Okazuje się jednak, że żołnierzy zostało dość, by wykonali kolejne Major Ordery i to w spektakularnym tempie. Zobaczymy, czy poradzą sobie z robalami rodem z Diuny. A nuż znajdziemy w nich jakąś przyprawę pachnącą lekko cynamonem. I to na dzisiaj tyle. Żegnamy się w zdecydowanie zbyt gorącej atmosferze. Dziękuję Wam serdecznie w imieniu swoim i całego zespołu za uwagę. Trzymajcie się. Cześć!